Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kacper z Gambitu Tradera. W dzisiejszym materiale zrobimy taki ogólny przegląd rynku, co teraz się dzieje. No, ze względu na to, że nie widzę na rynkach obecnie takiej ciekawości i po prostu setupów w tym tygodniu, dlatego zrobimy taki ogólny przegląd kilku rynków, nie skupimy się na jednym, tylko powiem tu o 5-6 rynkach i potencjalnych okazjach na przyszły tydzień. Na początku pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna i przekazuję tylko swoje własne opinie. Dobra, w tym momencie na kolejny tydzień najciekawszy rynek, czyli według mnie ropa. Ropa potwierdziła nam wzrosty, wybiliśmy kluczowy poziom 83 dolary i 73 centy i to było potwierdzenie dla mnie do wykupienia z tej strefy popytowej. Tak, ja informowałem o tej strefie już wcześniej, było to na grupie. Była strefa 82 dolary do 81 dolarów, no i robimy te potwierdzenie, tylko pytanie, co dalej. No, mamy otwarcie rynków za około 4 godziny od momentu, w którym to nagrywam i pytanie jeszcze, jak tutaj otworzy się luka. Jeżeli dostaniemy mocną spadkową lukę, to ja to potraktuję po prostu jako lepsza okazja do zakupu. Natomiast jeżeli dostaniemy lukę gdzieś tutaj u góry, też nie wiem za bardzo, ile punktów cenowych zgarnie ta luka, więc to będzie trzeba ocenić. No i tak idealnie by było, gdyby otworzyli się jednak powyżej, w tych okolicach potencjalnie, to dobrze by było poczekać na retest tego poziomu, bo ja tutaj no niestety w piątek nie zdążyłem otworzyć pozycji, także trzeba tu będzie na to poczekać. No i to jest jakby dla mnie najciekawszy rynek, bo dzieje się i będzie można tutaj handlować tak naprawdę od razu po otwarciu się rynków. Jaki target dla tego longa, dla tego kupna? Pierwszy poziom to na pewno będzie test tej konsolidacji kwietniowej, czyli to będzie ten poziom 85 dolarów i 90 centów. No, jeżeli ktoś by chciał troszkę bardziej zaryzykować, ja się na to nie decyduję, tylko dla mnie ten pierwszy target i koniec, ale też widzę duże prawdopodobieństwo, jeżeli już rynek podjedzie tutaj do góry, to widzę po prostu spore prawdopodobieństwo wybicia tego szczytu z 12 kwietnia.
Dalej złoto. Na złocie w końcu po, no myślę, że dobrym miesiącu przerwy, na złocie w końcu widzę jakiś setup na horyzoncie tutaj. Czyli mamy cenę 2379 dolarów do 2400 dolarów i no jest to scenariusz spadkowy. Można by powiedzieć, że takie zagranie na podwójny szczyt, czyli dostaliśmy ten szczyt tutaj, jeżeli wjadą nam do strefy, to ten drugi szczyt może być tutaj kreowany. No i tutaj proste zagranie. Liczymy na wybudowanie się o takiej struktury, czyli o wybicie dołku z 23 kwietnia. I to jest prosty setup, który też w tym tygodniu może się zrealizować. Aktualizacja Bitcoina na Bitcoinie. Tutaj mówię, żeby być cierpliwym i na razie trzeba czekać. No, jesteśmy w konsolidacji i według mnie ta konsolidacja będzie teraz kluczowa dla tej korekty, tutaj przypomnę, czyli jeżeli wybijemy te poziomy z 15 kwietnia, z 22 kwietnia, czyli okolice ceny 66 tysięcy dolarów, no to prawdopodobnie kończymy tą całą korektę ze względu na to, że tutaj mnóstwo stref wsparć nam się wtedy utworzy. No natomiast jeżeli wybijemy dołek z 19 kwietnia, cena 59 tysięcy dolarów, no to prawdopodobnie będziemy już tutaj tworzyć strukturalny trend spadkowy na niższe poziomy. Także na razie nie ma tutaj żadnego potwierdzenia. Nie wiemy, co będzie dalej robił rynek tutaj na tych no, średnioterminowych interwałach czasowych. No i trzeba według mnie na Bitcoinie po prostu teraz czekać. Fajna sytuacja jest też na złotówce, fajna pod względem tradingowym, bo na złotówce dostaliśmy zanegowanie tego trendu, który trwał od 4 października 2023. No i tak, tu jest podobna sytuacja, co była na Bitcoinie, czyli zobaczcie, mamy dużą konsolidację, no i teraz faktycznie mamy potwierdzenie, że wybiliśmy ją górą i to jest ważna informacja. Teraz czekamy tylko na retest, który już się tutaj zaczął odbywać. Już mamy od 17 kwietnia prowadzony swing spadkowy, ale jeszcze trzeba poczekać. Jeszcze to nie jest w tym momencie cena okazyjna. Czyli tutaj jest cena 3,97 zł do 3,94 i to jest taka strefa popytowa, może nawet inwestycyjna, żeby pociągnąć longi na tym rynku aż do ceny 4,16, czyli tutaj potencjał jest bardzo duży. Jeżeli spadną do tej ceny, to absolutnie dla mnie będzie to okazja, żeby nawet 4%, no blisko 5% ruchu tej waluty zgarnąć. No na walutach to jest bardzo dobry wynik, także czekamy na to i to też będzie coś, co będę obserwował w kolejnym tygodniu.
Bardzo ciekawą sytuację mamy na dolarze do jena, to znaczy jeżeli weźmiemy sobie rynek, wykres TradingView, porównamy sobie tutaj te wszystkie ceny, no to dolar do jena wybił absolutny all-time high. Tutaj notowania mamy od 2002 roku, no i od tego momentu cena zaliczyła all-time high. No i co się zwykle dzieje w takich sytuacjach? No bank centralny chce jakoś tą sytuację zawsze kontrolować przynajmniej, tak? Czyli mieliśmy tutaj od razu strzały do dołu, tak samo jak waluta jest zbyt nisko, mamy strzały do góry, sztuczny popyt i sztuczna podaż. I tutaj może być ciekawy setup w przyszłym tygodniu do rozgrywania. To znaczy na małych interwałach być może będziemy mogli spodziewać się tutaj załamania trendu i handlowania na to. To jest bardzo ryzykowny setup, ale też z potencjałem bardzo dużej stopy zwrotu. Także myślę nie dla początkujących traderów, ale jeżeli już ktoś wie, jak analizować trendy i jak wyznaczać zanegowanie tego trendu, tak? No bo jeżeli rynek nam się otworzy, to te zanegowanie trendu będzie nam się tutaj cały czas zmieniać, prawda? Także tutaj potencjalny setup dla bardziej doświadczonych traderów. Teraz funt do dolara. Wydaje mi się, że kolejny tydzień na funcie do dolara może się zamknąć spadkowo, to znaczy teraz dostaliśmy ten tydzień od 22 kwietnia wzrostowy i wydaje mi się, że będziemy dalej kontynuować trend spadkowy. Także cały tydzień, te 5 sesji nadchodzących w kolejnym tygodniu wydaje mi się, że przyniosą nam spadki. I teraz tak, mamy tutaj poziom 1,22 dolara, ja go tutaj zaznaczę i do tego momentu wydaje mi się, że ten trend spadkowy, który tutaj obserwujemy, będzie mógł sobie spokojnie tutaj dalej trwać i spadać w tą stronę. Tutaj mamy jeszcze taką strefę spadkową i też potencjalne setupy z tej strefy będzie można handlować. Będzie można szukać tutaj setupów, czyli to jest cena 1,25 do 1,26 i tutaj od tej strefy standardowo szukamy potwierdzenia i takie longi nawet do tej ceny 1,22. Ja osobiście nie preferuję takich długich współczynników zysku do ryzyka, czyli jeżeli wchodzę gdzieś tutaj, to aż tam daleko mam take profit. Wolę troszkę szybciej ten profit zbierać z rynku, ale jeżeli ktoś preferuje taki styl handlowy, to wydaje mi się, że okazja na tym rynku może się na takie coś pojawić.
Nasdaq Cash, czyli 100 największych spółek amerykańskich. Tutaj już mamy, no przynajmniej w mojej opinii, chęć wykonania większej korekty. Bo teraz tak, mieliśmy tutaj kluczowe strefy popytowe, których już nie mam naniesiony na wykres, ponieważ zostały one anulowane, czyli mieliśmy tutaj tą konsolidację z lutego i tą konsolidację ze stycznia tego roku. I te poziomy, które powstały właśnie na wskutek tych konsolidacji, one już w tym miejscu, w tym swingu spadkowym zostały rozjechane. No i to jest ważna informacja, tak? Bo ktoś mógł tutaj się wykupić z tych stref popytowych, a po prostu tego nie zrobił, tak? To jest taka sygnalizacja od rynku, że będziemy spadać dalej. Jest idealna też strefa do odebrania pieniędzy, żeby spadać dalej, która wynika z tej wielkiej konsolidacji, którą już wybiliśmy dołem, tak? I to jest cena 17 994 dolary do 18 268 dolarów. I tutaj tak samo potencjał jest bardzo duży, czyli tu fioletowa linia to jest dla mnie pierwszy poziom wsparcia, który jest prowzrostowy na tym rynku i to jest 16 795 dolarów. Dopiero tutaj możemy się spodziewać odreagowania w górę. Tutaj po tej cenie mieliśmy tak samo bardzo dużo sprzedających, tutaj powiększona dynamika spadkowa, no i te zlecenia mogą tu zostać odebrane i to będzie nam tworzyć wsparcie na tym rynku. Także czekamy jeszcze w następnym tygodniu na dojechanie do tych poziomów. Nie wiem, czy to nawet nie będzie najlepszy setup z największym potencjałem na zysk, bo teraz tak, mamy tą złotówkę, tu też potencjał jest całkiem duży. Na ropie bym powiedział, że ten trade jest dosyć średni, jeśli chodzi o potencjał, także no myślę, że ten Nasdaq będzie miał największe perspektywy do zarobienia pieniędzy w przyszłym tygodniu. I to były najciekawsze setupy na nadchodzący tydzień. Dajcie znać w komentarzach, czy taki format Wam się podoba, to znaczy trochę bardziej dynamiczne analizy, trochę więcej analiz, nie tylko jeden rynek, tylko bardziej zbiór całych rynków, które obserwuję. Także zachęcam do zostawienia komentarza dla zasięgów, do polubienia tego filmu i oczywiście do subskrypcji kanału. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.